No cześć. Witam się ze wszystkimi serdecznie na łonie natury. <clears throat> Moim subtelnym głosem. E, muszę się natychmiast rozebrać, a w trakcie jak będę to robić, to opowiem, o czym będzie dzisiejszy filmik. A będzie on znowu, ale ci, o matka, jakim się wisi na czole robi, to potacie. Będzie on o passingu. Nie o pissingu, o passingu. Proszę na mnie nie stukać. Czym jest passing? I to właśnie sobie wyjaśnimy na początku. Ugładzę brwi. Passing to jest takie zjawisko dotyczące, jak się można domyślić, <clears throat> transpłciowości, kiedy to osoba trans jest postrzegana przez społeczeństwo ludzi jako ta swoja płeć, tak? Czyli na przykład trans facet wchodzi do sklepu i jest odbierany jak facet, mówią do niego proszę pana, tak? Albo trans kobieta wchodzi do metra, no i ludzie widzą w niej kobietę, tak mówią do niej proszę pani. Albo nie wiem, osoba niebinarna wsiada do windy i wywołuje panikę, ponieważ nikt nie wie, jakiej jest płci. E, nie, to żart, ale no tak, z osobami niebinarnymi to jest skomplikowane, także e, zasadniczo to zależy od osoby niebinarnej, jak chce być postrzegana, jaki chce mieć passing, ponieważ jest to bardzo różnorodne, także nie będę się tu rozwijać. Samo pojęcie passingu jest dość problematyczne i to należy e, powiedzieć. W sensie passing sam w sobie jest tak jakby naturalnym elementem tranzycji, tak? W sensie to w większości osób on zachodzi, czy tego chcą, czy nie, w pewnym momencie, jeśli dokonują tej medycznej tranzycji. No i on bardzo często jest celem, tak? I nie ma w tym nic złego, ale e, tak jakby sama nazwa passing wskazuje na to, że my chcemy uchodzić jako jakaś płeć, chcemy tak jakby e, tak jakbyśmy się podszywali pod tą płeć, po co względem nie jesteśmy, nie? To tak trochę brzmi. E, no, cześć myś, mysz. Chcesz ze mną tu partycypować? Chodź, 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 tak, chodź. E, no właśnie. A teraz w części drugiej mojej wypowiedzi, która być może będzie bardziej złożona, e, będę mówić na temat tego, jak u mnie wyglądał ten passing i jak on ewoluował, ponieważ to jest dość skomplikowane. E, skomplikowane. Dość to był taki długi, zawiły proces u mnie. E, ja passingu, że tak powiem, w sensie nigdy nie byłem odbierany jako, w sensie okej, właśnie sobie uświadomiłem, że to nieprawda. Jak byłem mały, tak miałem kilka lat, to miałem bardzo dobry passing, ponieważ miałem krótkie włosy z różnych powodów, głównie dlatego, że mi nie rosły ogólnie to szybko, a także byłem brudasem i ogólnie nie lubiłem się czesać i miałem straszny problem, jak ktoś mnie dotykał we włosy, więc ogólnie miałem je krótkie ze względów praktycznych. <clears throat> Taki patek, musiałem go podnieść. No i ogólnie tak miałem właśnie, wyglądałem jak taki Beatles, może gdzieś nawet wstawię jakieś zdjęcie. A także nosiłem takie ciuchy trochę w sensie na zasadzie w latach dziewięćdziesiątych były wyłącznie takie ciuchy, wszyscy mieli takie same i one były takie dość uniseksowe i w sumie nie wskazywały na nic za bardzo. Więc często właśnie byłem brany za małego chłopca, wyglądałem jak taka ameba i to było bardzo fajne, aczkolwiek nie byłem świadom tego, że to się dzieje, ja to wiem tylko z opowieści.
E, znaczy nie, no jakieś takie mgliste wspomnienia mam, jak sąsiadki mojej babci często się zapytywały, czy to jest wnuczek, a ona ich poprawiała, że to jest wnusia, nie? I to było takie, że lol. E, no. A potem oczywiście jak byłem już trochę starszy, no to już rodzice mnie ubierali jakoś bardziej w ubrania dla ludzi. Czasami były one różowe, albo miały na przykład jakąś kieckę przymontowaną do tego. No i miałem długie włosy, tak? Więc to ten passingu nie miałem i nie miałem tak jakby świadomości, że jestem trans, jakiejś takiej szerszej, więc w sumie nie robiłem rzeczy, żeby wyglądać bardziej w jakiś taki, kot mnie chce zabić huśtawką, w jakiś taki bardziej męski sposób, no gdyż albowiem nie, nie ogarniałem tego swoim mózgiem, ale miałem silną preferencję co do męskich ubrań, to, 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 to wiem, aczkolwiek to nie było wystarczające, ponieważ no, wyglądałem po prostu jak chłopczyca. Eee, o. I ja tak naprawdę passing jako taki zacząłem mieć jakikolwiek w momencie, kiedy się wyautowałem, ponieważ dopiero kiedy się wyautowałem, a byłem już wtedy dorosłym człowiekiem, to podjąłem bardzo brutalną decyzję, żeby obciąć włosy, ponieważ miałem je bardzo długie. Miałem je tak do dupy albo i dłuższe, znaczy były fajne, ale długie. Haha, ten żart już był. E, I tak, i jakieś takie próby zrobienia czegoś z moim wyglądem dokonywałem już zanim się jeszcze wyautowałem, tak z pół roku wcześniej może, e, bo się bałem wyautować, ale z drugiej strony chciałem jakby pomóc sobie trochę na dysforię, więc obcinałem sobie te włosy tak po kawałku, po kawałku, aż w końcu mi została tylko taka krótka kitka. E, no i szyłem sobie jakieś bindery, aczkolwiek no to w dalszym ciągu nie miałem tego passingu w ogóle. Ja miałem taką mordę, że to było raczej niemożliwe, bez interwencji e, testosteronu. Także no. E, I dopiero jak obciąłem włosy, e, znaczy miałem tak, jakieś takie swoje bindery, obciąłem włosy, ciuchy miałem te same w sumie, bo ja się zawsze ubierałem raczej na zasadzie jeansy i t-shirt, e, więc to nie był problem. I to właśnie jak miałem już krótkie włosy, jakiś względny binder, aczkolwiek dużego cyca to nie miałem, więc to mogło nawet nie być konieczne. No jakieś takie względnie męskie ciuchy, to miałem taki sporadyczny passing. Określiłbym go tak na trzydzieści procent, głównie u starszych ludzi, którzy <laughs> no nie wiem, widzieli gorzej, ale tak, zdarzało mi się czasem zostać nazwanym chłopcem. Na ogół byłem brany z jakiegoś takiego trzynastolatka. No ale jakiś taki średni passing miałem, aczkolwiek on nigdy nie był dobry. Ja dopiero w momencie, kiedy zacząłem teścia i o Boże, czy to się w ogóle nagrywa? Tak, dobra. Nie błyszcz na mnie, myszu. Dopiero jak zacząłem teścia i zaczął przede wszystkim spadł mi głos, zdecydowanie. E, tak, no głos, to zacząłem mieć lepszy passing i tak mi się z czasem zmieniała morda trochę. Nie wiem, kiedy to mi się zrobiło, ale o matko, no tam hieroglify jakieś. No, e, tak, jak mi opadł głos, to miałem zdecydowanie lepszy passing. Potem dostałem jakichś kłaków na ryju i wiem, że teraz jak się ogolę, to mi ten passing cierpi na tym, więc nie mogę się golić na zupełnie gładko, więc zawsze sobie tu zostawiam kilka włosów.
Ale dziś to taki sekret. No i ten. No i w tym momencie w sumie passing mam, powiedziałbym, prawie stuprocentowy, na zasadzie jak jest zima i ubiorę się w bardzo dużą kurtkę i ktoś na mnie patrzy od tylca, to czasami mi się zdarza oberwać jakąś panią, głównie dlatego, że jestem niski i mam długie włosy, nie? I to w sumie w tym, w tym momencie znam wielu cisów, którzy mają dokładnie ten sam problem, także jak ktoś jest poniżej metra siedemdziesiąt i ma długie włosy, to prawdopodobnie będzie paniowany dość często. Chciałeś coś dodać? Tak myślałem. No i w tym momencie mój passing jest spoko, jestem nim zdecydowanie usatysfakcjonowany, szczególnie, że mogę sobie posiadać taką oto spektakularną kitę i dalej proszę pana, znaczy no na ogół ej ty chłopie, ale no niech będzie. E, Mysia, a jak tam twój passing? Opowiedz nam. Ojej, ojej, o jeszcze hys, no proszę. To dobra, dobra, nie wyrażaj się. No i tak właśnie się prezentuje mój passing obecnie, jest on bardzo fajny. Eee, Z takich jeszcze rzeczy bardziej powiedzmy emocjonalnych. E, w sumie passing był bardzo dużym tak jakby moim celem i to było coś, co ja zawsze chciałem mieć. E, no tak jakby, no bo jaki jest cel bycia trans, jeśli nikt absolutnie się nigdy nie zorientuje, że ja jestem facetem. Znaczy to było takie moje rozumowanie. Chciałem przede wszystkim być odbierany jako facet, a reszta to już było potem, bo miałem tak naprawdę z naj- wszystkich takich dysforii, jakie mogłem mieć, to miałem właśnie najgorszą taką społeczną dysforię. I to była wręcz taka paranoja miejscami. No i to mi w sumie w większości przeszło. W sensie miałem na przykład takie momenty, że właśnie przez to, że nie miałem tego passingu, to nie podejmowałem się żadnych nowych rzeczy, nie chodziłem w nowe miejsca, nie gadałem z nowymi ludźmi, no bo musiałem albo im się od razu autować i tłumaczyć im, że nie tak naprawdę jestem facetem, albo po prostu dostawałem straszliwy misgender i sorry, musiałem teraz dłubać w trawie. No, więc nie było to komfortowe i dopiero jak faktycznie teraz w tym momencie, no jeszcze brakuje mi do, do takiej pełni szczęścia tego, że mógł wreszcie wymienić sobie dokumenty. Na razie sąd mnie ignoruje już prawie dziesiąty miesiąc, bardzo fajnie. Nie no dobra, dziewięć miesięcy. To tak, jak może kiedyś wreszcie się dobiję do sądu i uda mi się zmienić sobie dane, to wtedy już w ogóle będzie cacy. Teraz w sytuacjach nieformalnych jestem bardzo fajny, hej do przodu. W momencie, jak trzeba pokazać dowód, to uciekam, no, ale tak właśnie jest. E, no. I tak jeszcze co do passingu, to no, to czego wszyscy zawsze chcą, przynajmniej na początku swojej drogi, to pytać innych ludzi jak w passing, ponieważ z jakichś powodów to jest trudne i ja tak naprawdę miałem jakieś małe epizody tego, żeby się dowiadywać tak jakby u innych jak passing, bardziej się kierowałem własną intuicją, aczkolwiek z tego, co się dowiedziałem kiedyś, no to em, można uzyskać dwa efekty, tak naprawdę trzy. Albo jeśli, myśl, coknujesz, znaczy, bo nie mogę zebrać myśli, ale chodzi mi o to, że u mnie to wychodziły trzy efekty, jeśli próbowałem mieć passing. Jeśli robiłem to źle, to dostawałem albo traktowany jak lesbijka, <laughs> ponieważ robiłem pewne rzeczy, ale nie do końca.
E, albo byłem traktowany jak dziecko, albo czasami udawało mi się przejść jako w miarę pełnoletni, albo przynajmniej zbliżający się do osiemnastki człowiek płci męskiej. I to był ten dobry efekt. To mówię teraz taki passing przed teściem, no bo na to to już żadna sztuka w sumie. Chyba że no, ktoś ma pecha. Ale tak, i teraz co do tych trzech wersji. E, byłem traktowany jak lesbijka głównie w momentach, kiedy albo po prostu założyłem za ciasne spodnie, e, albo mi odrosły włosy, więc albo musiałem mieć faktycznie krótkie, krótkie włosy, w sensie boki, krótkie, tył, krótki, tutaj trochę na górze. To było spoko. E, znaczy mówię teraz osobiście tak jakby z mojego punktu widzenia, ponieważ każdy ma trochę inne, nie, ryj i inne takie cechy, więc to wszystko zależy od osoby. Ale tak, na ogół raczej krótkie, krótkie włosy i raczej nie rurki, tylko jakieś takie zwykłe, proste spodnie. No i, i w sumie tyle. Jeśli ktoś nie jest na teściu, można na przykład próbować robić coś z głosem, ponieważ u mnie głos to było dziewięćdziesiąt procent sukcesu, mam wrażenie. E, I można tam no, przede wszystkim starać się mówić jak najniżej się da i jak się to robi, im więcej, tym niżej się w końcu mówi. E, no i ogólnie mówić w inny sposób. Ja na przykład to mogę teraz zapodać taki hint, bo jest taki gość na YouTubie, Ryan Cassata się nazywa i on jest właśnie transfacetem, który nie przechodzi medycznej w sensie tranzycji, w sensie nie, nie, nie idzie na teścia w ten sposób. I on jest w ogóle piosenkarzem i robi dużo rzeczy głosem. I ja zawsze bardzo właśnie to było fajne, jak go obserwowałem, w jaki sposób on mówi, ponieważ on ma głos no wyższy, tak? Nie, nie, nie wpłynięty przez teścia, jest co ja chcę powiedzieć, ale on mówi w taki sposób, mówi w bardzo męski sposób, wiecie o co mi chodzi. E, więc polecam sobie go znaleźć, mogę gdzieś tam go zalinkować, jego kanał. E, nawet nie chodzi o jego muzykę, ale to też jest fajne, ale właśnie sposób, w jaki on mówi. E, z tego co ja zauważyłem, on mówi raczej wolno, e, akcentuje słowa, nie wiem, to musicie, znaczy to jest w angielskim, więc to być może trochę co innego, ale wciąż e, to polecam właśnie sobie posłuchać, jak można nawet nie to, żeby mówić niżej, ale żeby mówić w inny sposób. E, no, e, właśnie. To ja, zaczęło się tak, e, lesba mod. No tak, e, to właśnie to był lesba mod. E, miałem jeszcze mod bycia małym dzieckiem, co nie jest najgorsze, bo w dalszym ciągu byłem małym chłopcem, aczkolwiek czasami jest to bardzo denerwujące, na przykład jak próbuję żyć normalnie jak dorosły człowiek i mi nie wolno, ponieważ ludzie absolutnie kwestionują fakt, że ja mogę wykonywać jakiś zawód albo chcieć czegoś w banku, albo na przykład być traktowany w jakimkolwiek szacunkiem w autobusie, nie? To teraz wtedy jest to mniej fajne, oprócz faktu, że uderzają do mnie jeszcze osiemnastolatki na Facebooku, no nieważne. W każdym razie e, na ogół miałem ten właśnie mod małego dziecka, w momencie, kiedy się ubrałem za duże ciuchy.
Które są fajne, bo ukrywają kształt, ale z drugiej strony one zabierają kształt i wtedy ma się kształt klucha i to wtedy jest na ogół na zasadzie o, mama mu kupiła duże ubrania, bo szybko rośnie i zaraz z nich wyrośnie, nie? To w ten sposób się wygląda. Więc tak, zdecydowanie za duże zaworkowate spodnie i za duże t-shirty to nie jest droga, w sensie e, lepiej ubrać sobie więcej warstw, ale nie bardzo za dużych, niż, nie wiem, będąc bardzo niskim, małym i chudym, założyć sobie bluzę w rozmiarze X X L. Ponieważ po pierwsze robi, robi się z tego kiecka, a po drugie, no wygląda się trochę młodziej, <laughs> że tak powiem. W sensie odbiera to jakąkolwiek powagę o tej osobie. E, no niestety no, na, na ryja nikt nic nie poradzi, więc jeśli ma się dość gładką twarz i taką, powiedzmy, bez wielkiej żuchwy, e, a także no raczej, nie wiem, nie ma się brody albo innych tego typu elementów, to raczej będzie się traktowanym jako, jakby się było młodszym. I nie ma się to kurna ekscytować, ponieważ to jest całkowicie normalne, jak się jest transem, przynajmniej transfacetem. Więc no, o właśnie, to nie jest żadne odkrycie, że wyglądam młodziej i inni transi wyglądają młodziej. To jest po prostu siła bycia trans. Teraz będą lecieć. Rosja atakuje. Dobra, przeleciał. A także przyszedł sąsiad, słyszał każde moje słowo śmiesznie. No i trzeci mod. To ja głównie się teraz jeszcze wracam myślami do czasów przed teściem. E, to był, kiedy byłem faktycznie odbierany jako osoba w miarę w moim wieku e, płci męskiej. To było sporadycznie. E, głównie nieintencjonalnie, po prostu jakoś tak mi się udało, ale teraz jak sięgam pamięcią wstecz, to mogę powiedzieć, że na pewno byłem wtedy, kiedy, kiedy mi się to zdarzyło, ubrany schludniej. Na zasadzie miałem na przykład na sobie wyjściowe ciuchy, gdzieś tam, nie wiem, białą koszulę, coś tam. E, I w sytuacjach, w których raczej musiałem być starszy, żeby w ogóle tam być, czyli na przykład w pracy. I właśnie, nie wiem, to wszystko kwestia tego, jaką macie buzię. I to od buzi zależy wszystko. Znaczy, no nie wszystko, no ale tak. Wiele. Eee, o, chyba wyczerpała mi się możliwość rozwijania tego wątku w dalszym, w dalszym ciągu. I właśnie, i dziękuję za uwagę. Eee, passingiem, nie wiem, sam się przejmowałem bardzo. I w dalszym ciągu jest on raczej tą rzeczą, z która mnie cieszy i w dalszym ciągu dalej mnie dziwi, że jest on obecny. Ale już mi to trochę spowszedniało. Na zasadzie to już nie jest dla mnie szokiem, że ktoś mówi dla mnie randomowo na ulicy w męskiej formie, tak? Ponieważ no, dzieje się to raczej zawsze. Ale polecam zdecydowanie, jeśli nie macie zero, zero, macie zero passingu w tym momencie i w ogóle nic nie działa, po prostu to przetrwać. W sensie, jeśli nie planujecie medycznej tranzycji, można robić inne rzeczy w tą stronę, takie jak powiedziałem, ciuchy, można sobie rysować eyelinerem, ponoć nie eyelinerem, tylko tym, taką szczotką do rzęs, nie? To widzę, że sobie ludzie robią brody na przykład, chociaż czasami może to wyglądać dość, no, nieprofesjonalnie, ale zawsze można sobie podnieść jakieś ego, nie wiem, co tam się podnosi, walory mózgowe, nie, co ja chcę powiedzieć, Boże. Eee, Koty mnie rozpraszają, a także natura mnie rozprasza. No, a jeśli czekacie w dalszym ciągu, żeby zacząć medyczną tranzycję, to po prostu trzeba myśleć o tym, co będzie i no, nie załamywać się. Ja szczerze mówiąc, przetrwałem to na takim dzikim biegu, na zasadzie nie miałem zupełnie tego passingu, ale tak jakby wiedziałem, że robię wszystko, żeby jak najszybciej go mieć i po prostu to mnie jakoś tak trzymało przy zdrowych zmysłach, więc polecam po prostu zaangażować się w rzeczy, bo każdy następny tak jakby nawet mały krok bliżej celu to zawsze jest jakiś taki jakby podnośnik duchowy, o, właśnie tak się wyrażę. Nie wiem, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że było mnie słychać, bo mnie zaćwierkują tutaj ptaki na śmierć, ale to w sumie miło, bo jest w sumie zimno, także niech ćwierkają. I o, nawinąłem hołk, widzimy się za tydzień we wtornik. Proszę mi nie mówić, że mam coś na twarzy, wiem dobrze o tym, mam lustro w domu, dziękuję za uwagę. Eee, pa. Cyski. Szydło. Mm. Fajnie. O la la. O la la. Idziesz się huśtać? Dawaj, huśtamy. I kwiatki nas to będą głaskać. Głaskać, tak. Ojej, ojej. Mysia, uśmiechnij się. Zwisasz? Ojej, o jaka podłożna. No dobra. Macu, macu. Co tam? Fajnie? O nie, moje kroksy zostały wyeksponowane.